Kasia Rynkowska. Z uśmiechem to wypowiadam, twoje imię i nazwisko, ponieważ Kasiu, ja ciebie tutaj bardzo często goszczę w Forum Synagoga, nie tylko z okazji wieczorów działań artystycznych Szuflada, te się odbywają już jedenaście lat i odbyło się ich naprawdę bardzo dużo, proszę Państwa, bo ostrowianie i nasi najbliżsi sąsiedzi to są niezwykle twórczy ludzie. Mają w swoich przepaścistych domowych szufladach takie cuda, o jakich się naprawdę nie śniło filozofom. Kasia Rynkowska to jest bardzo młoda osoba jeszcze, ale już prawie ukształtowana osobowość. Z radością twoje imię i nazwisko zapowiadam, wypowiadam, ciesząc się, że nie zadebiutowałaś jakimś pięknym utworem i na tym koniec. Tylko obserwuję, bo już rocznica od twojej poprzedniej szuflady upłynęła, prawda? Rok temu.
Jeszcze nie. Dwa dni jeszcze, dokładnie.
Dwa dni jeszcze do rocznicy. Proszę, jaka dokładność yy, szwajcarska. Więc obserwuję postęp w śpiewaniu ogromny, zauważyłam. Zresztą mam nadzieję, że jeszcze Kasi dzisiaj posłuchamy. Drodzy Państwo, jest już pewność w tym młodziutkim, zielonym jeszcze głosie. Pewność i ciekawa interpretacja. Na to bardzo chciałam zwrócić uwagę. Ale tyle o tym wstępie. Nie chciałabym Państwa zanudzać, bo przecież spotkaliśmy się po to, żeby działać, działać artystycznie, a nie słuchać starej ciotki, która może gadać i gadać oczywiście jak nakręcona. Kasiu, o Tobie słów kilka dla tych z Państwa, którzy jeszcze Ciebie nie znają, chociaż pewnie większość z Państwa Cię zna, bo Ty jesteś bardzo towarzyska i twórcza. Urodziłaś się we Wrocławiu, mieszkasz i tworzysz w Ostrowie Wielkopolskim. Ku mojej i wielu innych radości w wielu dziedzinach potrafisz się spełnić, bo to nie tylko muzyka. Kasia uczy się śpiewu w studio piosenki Ostrowskiego Centrum Kultury, ale jestem więcej niż pewna, że jej samodzielne poszukiwania muzyczne odbywają się także w domu, podczas spotkań towarzyskich, różnych działań, Galerii trzydzieści trzy i w wielu, wielu innych miejscach w Ostrowie. To coś naprawdę niezwykłego. W kręgu zainteresowań Kasi znajduje się także plastyka i to bardzo różne tutaj formuły można by dopasować do, do Kasi, bo i rysunek, i grafika, i fotografowanie, malowanie, no naprawdę całe mnóstwo umiejętności i talentów. A jeszcze inny talent to bardzo y, wspaniała rzecz, szacunek dla słowa. Kasia nie dość, że sama bardzo dużo czyta, to jeszcze potrafi własne myśli i refleksje pięknie zapisywać. Bardzo bym Cię teraz, Kasiu, prosiła o to, abyś nam, nas poczęstowała najnowszymi swoimi utworami. Przybywa ich ciągle więcej i ciągle więcej, więc jest z czego wybierać.
Bardzo prosimy.
No tak jak Pani już powiedziała, cały czas przybywa, szuflada robi się coraz grubsza, puchnie mi. Ja to zawsze mówię, że po prostu rodzi mi się coś nowego, więc można powiedzieć, że jestem dumną matką, <laughs> mam coraz więcej dzieci i wszystkie bardzo kocham, z wszystkich jestem dosyć zadowolona. <laughs> Także też część tych dzieci Państwu dzisiaj postaram się przedstawić. Także może zaczniemy sobie od świtu. Jednym sprawnym dmuchnięciem świt strącił z czarnego ogromu wszystkie gwiazdy. Runąc w dół, spalały się swym ostatnim płomieniem. Gasły po kolei. Gdy spotkały się już z ziemią, rozprysły się, stłukły. Tysiące przepalonych żarówek. Lustro. Pochylasz się nad ogromną taflą. Przeglądasz w spokoju, ciszy. Zginasz wszystkie swe szyje, zbliżając do lustra setki zielonych, bystrych, pieszczonych przez dłonie słońca oczu. Tu mamy taki jeden z nowszych wierszy, powstał niedawno i nosi tytuł Czytanie. Czytam cię aż po brzegi kartek, w poplamione, zagniecione rogi stron, powietrze między wierszami, znaczenia rozszerzane źrenicami, poślady porwanych w strzępy słów. Czytam cię opuszkami palców, ucząc je cierpliwie liter i kształtów, zakrywających nagość myśli, szytych gładko ściegów zdań. Czytam cię w spojrzeniu sensu, w metaforycznych, bardzo lirycznych obrazach chwil, epitetem kreowanych, piórem ognia zapisanych. Czytam cię w tuzinach znaków, zapachu druku, szeleście stron. I kolejny wiersz też bardzo, bardzo świeży, właściwie można powiedzieć, że jeszcze ciepły.
Jest jakby z notatnika w telefonie, tak?
Tak, zgadza się.
Dosłownie. Tak, o, tak się to robi i już jest.
Tak, tak. Mhm. Wiersze powstają w sumie dosyć często właśnie w notatniku, gdzieś tam jakaś myśl się zawieruszy, w głowie się zaplącze i trzeba ją od razu zmaterializować. Na początku zazwyczaj właśnie ląduje w telefonie, w notatniku, a potem bardziej fizycznie, namacalnie na kartce papieru. I tutaj właśnie już jest w formie gotowej nowy wiersz Planety, dosłownie sprzed kilku dni.
Nad lustrem świata z odłamków jego odbicia rysuje się twarz. Idę, a moje kieszenie spuchnięte od gwiazd. Mleczny pył startych dawno kości ścieli pod stopą wiatr. Końca nie widać, choć za mną już drogi szmat. Nad czołem tańczą tłoczone planety. Oczy rozpala ich blask. Kreśląc w powietrzu ogniste kręgi, kruszą w popiół przestrzeń i czas. Tańczą tak szybko, koroną płomienną wieńczą, wię, wieńczą skroń, ryjąc na niej swój znak. Srebrnym ostrzem księżyca biegną odbicia mych gwiazd, tnę wzdłuż kręgosłupa pęka węzeł imaginacji i prawd.
Pojawiły się w tych utworach, które przedstawiłaś, takie dwa motywy, które mnie zastanawiały, bo okazuje się, że te motywy się pojawią również za chwilę. Przekonamy się o tym, szanowni państwo, słuchając kolejnych autorów. Ja nie wiem, widocznie młodych ludzi dręczy, podobnie jak taką panią jak ja, już po pięćdziesiątce, poczucie umykającego w sposób strasznie prędki czasu. Nie wiem, czy się mylę, ale skoro o tym piszecie, to Kasia o tym wspomina nieraz w swoich utworach i o tym, że spoglądanie w lustro też może być bardzo ciekawą inspiracją do pisania. Chciałam o to zapytać, czy te dwa motywy to nie wydaje mi się, że to, to na pewno nie jest to jakaś obsesja, może to moja obsesja, lustro, czas, rozumiecie Państwo. Natomiast co młodego człowieka skłania do zaglądania do lustra? I co, co z tym czasem, Kasiu, u ciebie?
No tak, tempus fugit. Zgadza się, czasu mamy coraz mniej, coraz mniej. Mm.
I, i to mówi nastolatek.
<laughs> No tak, no. Może jestem stara w duszy, nie wiem. Może tak. No faktycznie czasu mamy coraz mniej i też ze względu na to, że mm, żyjemy bardzo szybko, bardzo szybko gonimy, pędzimy gdzieś. Mm, I troszeczkę ten, pal, ten czas przez palce nam przecieka niejednokrotnie. Czas jest płynny. Mm, I czasami chyba nie potrafimy. Właśnie teraz zwróciłam uwagę <laughs> na grę słów. Czasami nie doceniamy tego czasu, a myślę, że mm, no warto jest cieszyć się z każdej chwili, tak jak wędrowiec właśnie delektować się chociażby jesienną impresją, mm, pochodniami drzew, liściami, czyli iskrami, które spadają do stóp i pochłaniać każdą chwilę, cieszyć się nią. Mm, A myślę, że jeszcze tym bardziej, kiedy mam, tym bardziej jest to ważne i istotne, kiedy mamy kogoś, z kim możemy takie chwile dzielić i ta osoba też może z nami pochłaniać te chwile.
Wtedy brakuje już czasu na inne rzeczy, prawda? Ta druga osoba wypełnia całość.
Nie jest to tak?
Nie, nie, nie.
Nie. Nie w przypadku Kasi. A lustro dla ciebie?
A lustro.
Co, cóż to za figura artystyczna?
To jest konfrontacja ze samym sobą.
Mhm.
Z tym, kim jesteśmy, kim byśmy może też czasami chcieli być, ponieważ mamy i wady, i zalety i czasami właśnie trzeba spojrzeć w swoje odbicie w lustro, uświadomić sobie, kim jesteśmy, czy jesteśmy zadowoleni z siebie i czy będąc sobą przy okazji też może nie robimy krzywdy komuś. Czy jesteśmy zadowoleni z siebie, czy w pełni wykorzystujemy to, co mamy i czy w pełni rozwijamy siebie. Rozwijamy to, co jest w nas dobre i piękne.
Bardzo ciekawa myśl. Czy możemy jeszcze liczyć na kilka odsłon?
Mhm, jak najbardziej. Teraz przede mną jest rejs, także popłyniemy sobie gdzieś. Gdzie? Zobaczymy. Powierzam ci moje oczy. Dwa kamyki niebem malowane. Ukryj je w kieszeni, schowaj przed światem albo podrzuć radośnie w górę. Zastygną w gwiazdy. Wskażą w podróży drogę, mrugając porozumiewawczo. Daję włosy. Tak miękko sączą ci się przez palce. Skrupulatnie oddzielaj pasma, jak fala przelicza ziarnka piasku. Chwytaj łapczywie myśli i szepty, co drzemią po kątach. Będą nam wiatrem w żagle. Do sumy swoich oddechów dodaj jeszcze mój i przemnóż przez bicie serc. Popłyniemy żłobieniami naszych linii papilarnych, by doświadczyć wymierności szczęścia. Wiersz taki, no powiedziałabym, dosyć też jeden z nowszych i miał okazję być zaprezentowany ostatnio też na konkursie i spotkał się z, z aprobatą, z dobrym bardzo odbiorem, także też to jest coś takiego podbudowującego i myślę, że taki bodziec zawsze jest taką iskierką, która pcha nas do przodu i tym bardziej motywuje, żeby tworzyć, żeby iść w tym kierunku. Znaczy, że kurs jest dobry, statek właśnie, ten rejs <laughs> idzie w dobrym kierunku i musimy kontynuować to.
O, to ciekawe, co mówisz. W czasach, kiedy ciągle niestety albo stety jest modne, modna taka pogoń za sukcesem, chęć mierzenia się w rozmaitego typu konkursach, kto lepszy, kto mądrzejszy, kto piękniejszy, kto wspanialszy. Właśnie, mogą być różne motywy do, do zmagania się z rywalami. To, co powiedziałaś, jest takie bardzo budujące. To niekoniecznie chodzi o zwykły wyścig szczurów, przepychanki przy korycie, ale jeszcze o coś więcej.
Bardzo pięknie. A czy papierowe twarze też się tutaj zgięły?
Tak, tak właśnie widzę. Jak najbardziej. Też wiersz, który bardzo lubię, też jest jeden z nowszych. No i właśnie też urodził mi się w telefonie, w notatniku, a teraz już jest w formie namacanej, fizycznej. Także zapraszam. Papierowe twarze. Siedzą z zapalniczkami w rękach w zaciasnym domku z kart. Kupili zapalniczki, bo na słowa nie było ich stać. Siedzą na papierowych krzesłach, iskrami w siebie rzucają, czasem pięty przypalają. Aż w końcu zajmą się papierowe twarze. Zapłoną, spłoną. Ich spojrzenia ogień zmaże. Spali się domek z kart. Pożogę zgasi wiatr. I popiół pogrzebie za mały papierowy świat.
Były takie drobiazgi, takie trzy na jednej stronicy pomieszczone. Tak? Proszę bardzo.
Tu mamy drobiazgi, które zostały taki cykl, można powiedzieć. Yy, nazwałam go Odłamki rzeczywistości. I pierwszy z nich, z tych odłamków, noc. Okręt mój płynie w dłoniach fal. Oddechy, wiatru szum i kołysanie. Płynie przez mgławicę gwiazd, nocy przecina najgłębsze otchłanie. Poranek. Łódź dryfuje na morzu rozlanego mleka. Gilgamesz wypuścił swego kruka. Wzniósł się wysoko i suchego lądu szuka. Krąży pod słońca okiem ospałym czarna perła nad światem białym. I moda. Rude pasma są dość popularne. Nawet drzewa ulegają modzie. Wiatrowi się to nie spodobało. Zaczął pospiesznie wyrywać im włosy z głów, a kasztanowe spinki ciskał ze złością o ziemię. To jest taki cykl, może coś przybliżę, opowiem, ponieważ moja twórczość dzieli się na takie dwa segmenty. Mamy wiersze takie, bym powiedziała, ideowe, kiedy przekazuję jakąś swoją myśl, jakieś swoje spostrzeżenie. Czasami, znaczy kiedyś jeszcze bardziej, zazwyczaj była to taka ocena kondycji społeczeństwa, także to były wiersze często, tak, zgadza się, to były często takie wiersze w zasadzie pesymistyczne dosyć.
Szukanie recepty, tak? Szukanie recepty.
Teraz już troszeczkę optymizmu w tym więcej mamy, <laughs> także chyba dobrze, jest postęp. A też są takie wiersze, takie, tak jak właśnie tutaj mieliśmy do czynienia, króciutkie, albo Wędrowiec, który jest dłuższą formą. To są teksty, które dają upust mojej plastycznej wyobraźni, mojemu plastycznemu postrzeganiu świata, czasami dosyć dziwnego, specyficzne, specyficznego. I to jest właśnie to, co ja Przez siebie przepuszczam, przefiltrowuję i mm, rzeczywistość jest po prostu zabarwiona moimi wszystkimi kolorami. Rzecz prosta, czasem myślę dosyć ciekawym, niecodziennym ujęciu.
Bardzo Ci dziękuję, Kasiu, za tę piękną recenzję. Ja nie muszę się w ogóle trudzić tutaj. <laughs> No, znakomicie. Gratuluję Ci tego podejścia do własnej twórczości, bo ono jest takie bardzo autokrytyczne. To znaczy, że no, każdy, każdy jakieś błędy na pewno popełnia, ale Ty masz szansę ich popełniać mało lub coraz mniej, nie błąkać się pomiędzy słowami i konstrukcjami tych słów, no bo jeśli robimy coś świadomie, no to nie chcemy świadomie błądzić, prawda?
Tak. Mhm.
No chyba że jest takie nasze zamierzenie artystyczne.
Zgadza się. Mhm. Postęp cały czas jest. Warsztat doskonalimy. Myślę, że tak właśnie postrzeganie to już
Ale mówisz,